No elo mordy, witam was dzisiaj w otwieraniu paczuszek za ważne mecze. A, także bez zbędnego gadania lecimy za tą paczką, czyli paczkę za pięć tysięcy. Jest szansa, żeby trafić dalej totsy społeczności. W sumie nie wiem, jaka liga jutro wyjdzie. Z tego co wiem, mają wychodzić po dwie ligi. Także zobaczymy. O, z Napoli. To sobie wyślę na listę transferową. A, zobaczmy coś tutaj ciekawego. Nic ciekawego w tej paczce, więc tutaj trzy karty na Quixel, reszta do klubu. A, otwórzmy sobie paczkę piłkarza Electrum Premium. Zobaczmy, może coś się uda trafić. O, jest walkout, jak ja dawno walkoutu nie widziałem. Jest tots walkout! Jaki? Hiszpania, S P, kto to jest? Rodri! Co? Ej. Halo? Ej, co się stało? Czyż Rodri nie miał być do trafienia? Nie, nie, coś, co się stało właściwie? Jak ja trafiłem Rodriego, jak on jest w nagrodach za zadania tygodniowe? Naprawdę? Coś się stało? Co? Co? <laughs> Co się stało? <laughs> Ej, kurde. Ja nie wiem co, nie, nie wiem co się stało. No ale dobrze, bo ja chciałem tego Rodriego zrobić, ale... Kurwa. O, i mamy ekrany znowu. Holandia, S P. Strootman. osiemdziesiąt trzy overall. Karta powinna być coś warta. No i jest. Co się stało? Możecie dać mi znać w komentarzach, co się stało? Bo ja... Ja nie ogarniam życia. Jak ja trafiłem kartę, której nie powi-... Hmm. Nieważne. Mamy kolejne ekrany. Fajne nagrody w sumie. S P D. Znowu z Marsylii. Myślałem, że to Fabinho będzie osiemdziesiąt pięć, a tutaj Luis Gustavo osiemdziesiąt trzy. Ale jest też Rabiot. Ten tutaj Rabiot też idzie, to sobie fajnie zarobię. No, to mi się podoba. S P O na S P coś jest warte. Tak jest warte. Reszta leci na Quixel. W ogóle trafiłem stroje i herb Manchester United. Przykład? Znaczy przykład. Przypadek? Nie sądzę. Walkoutu nie ma. Może Tocik? Nie ma Tocika. Jest to zwykła złota karta. Jest to Shinji Kagawa, osiemdziesiąt trzy overall. Bardzo dobre nagrody za ważne mecze. I znowu osiemdziesiąt trzy Gerard, Gerard Moreno.
Dziwne, że to... Nie, naprawdę, mordeczki, dajcie znać w komentarzu, co się stało, bo według mnie Rodri nie powinien być do trafienia, bo jest w nagrodach tygodniowych. I to był jakiś błąd, pamiętam, że z nim, Sissoko i z Onaną. No ale dajcie znać w komentarzach, co się stało, wyjaśnijcie mi to. E, mordeczki, trzymajcie się, strzałka.